Hanna Hybicka, stomiczka od 2009 roku. Kiedy miałam raka jelita grubego, z tego powodu wyłoniono mi stomię. Kiedy mi wyłoniono stomię, zamknęłam się w czterech ścianach, bo się bałam wyjść na dwór, że będzie śmierdziało. W ogóle wejść między środowisko, między ludźmi. Więc po jakimś czasie zostałam, prawda, dostałam się do Stowarzyszenia Stomików, gdzie tam mnie przygarnięto i zaczęłam godnie, normalnie żyć. Zobaczyłam, że ludzie żyją ze stomią bardzo dobrze i mi się żyje i mnie również się żyje ze stomią bardzo dobrze. Chociaż teraz obecne dotacje, jakie my mamy przez Narodowy Fundusz Zdrowia, worków, nie jest tak źle, ale jest źle, mogłoby być lepiej. A to, co nas czeka, no to ja sobie nie wyobrażam. Znów będę zamknięta w czterech ścianach, bo będę się bała wyjść z domu, że będzie ode mnie śmierdziało, czy ja będę musiała prać worki, myć, wkładać szlaf do worka i myć, bawić się w tych gównach. Przepraszam bardzo za to określenie, ale to mnie czeka, gdy wejdzie ta ustawa. Więc proszę bardzo, błagam, nie zamykajcie nas w czterech ścianach, bo my chcemy dalej żyć. To nas dotknęła choroba, która jeszcze nie jedną osobę może dotknąć. A jestem osobą bardzo aktywną i chcę być taką jeszcze przez długie, długie lata.